Dzień dobry, z tej strony Adrian Szpakowski. Dzisiaj zaprezentuję Państwu B M W Serii trzy w wersji Touring o oznaczeniu dwadzieścia D z dwa tysiące osiemnastego roku. Zapraszam. Oznaczenie dwadzieścia D, czyli pod maską mamy silnik diesla o pojemności dwóch litrów, sto dziewięćdziesiąt koni mechanicznych, współpracujący z ośmiostopniową automatyczną skrzynią biegów i napędem na tylną oś. Samochód jest w kolorze granatowym, ciemnym, a kod lakieru to C dziesięć Mediterranean Blue. Jeżeli chodzi o wyposażenie tego samochodu, mamy tutaj przede wszystkim wersję stylistyczną Sportline, rozszerzony pakiet Shadowline, reflektory w technologii L E D, czujniki parkowania z przodu i z tyłu, osiemnastocalowe dwukolorowe aluminiowe felgi, przyciemnione tylne szyby, czarne relingi dachowe. Wewnątrz, e, tapicerka to połączenie materiału oraz skóry, fotel sportowy z elektryczną regulacją trzymania bocznego, kierownica sportowa skórzana, sportowa wersja skrzyni biegów z łopatkami przy kierownicy, wyświetlacz cyfrowy i przebieg naszego samochodu to czterdzieści sześć tysięcy sześćset trzy kilometry. Klimatyzacja dwustrefowa, duża nawigacja professional i nagłośnienie hi-fi. Przejdźmy jeszcze do tyłu. Z tyłu mamy wyprowadzony nawiew powietrza, gniazdo dwunastowoltowe oraz dwie pary mocowań fotelików dziecięcych Isofix. Klapa bagażnika otwierana jest elektrycznie. Ponadto, jak to w każdym B M W, możemy otworzyć sobie tylko tylną szybę. Klapa otwierana jest elektrycznie. Mamy tutaj roletę oraz siatkę oddzielającą. A tak wygląda przestrzeń bagażowa. Pełną specyfikację samochodu znajdą Państwo w ogłoszeniu, do którego link udostępnimy w opisie filmu. Jeżeli zainteresował Państwa ten samochód, to oczywiście zapraszam do odwiedzenia naszego salonu na ulicy Czerniakowskiej czterdzieści siedem w Warszawie, odwiedzenia naszej strony internetowej lub kontaktu telefonicznego. W naszej ofercie mamy stale około dwustu samochodów używanych marek B M W i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.